Cześć, z tej strony Maniek czterdzieści cztery. Stęskniliście się za A S G na kanale? Jeśli tak, to jedziemy z klasyczną strzelanką na fabrycznej. Dziś gram z G B B R Noveske N cztery od Double Eagle i chłód mi nie straszny, bo mam czarny gaz z Nimroda. Zatem ciśniemy Team Deathmatch.
Wchodzą do budynku. Wchodzą na środek do budynku! Bez opasek? Przejdź sobie. Kible bez opasek! Kible bez opasek! Opaski? Dobra. Minus? Minus na środku. Ja jestem tu głęboko w kiblach. Jest na środku. Minus. Przebiega jeden, na daleko. <laughs>
Mając kible zajęte, postanowiłem przesunąć się na środek. Wydaje mi się, że przeciwnik strzela nad ścianą.
Wystawiasz łeb, dostajesz w łeb.
Minus trzy. Zmieniam. Gotów? Ostatni. Przebiegają. Trzech. Trzech, lewa strona! Dobra, masz go, masz go. Minus? Znaczy dostałem. <laughs> Minus. Zmieniam.
To był gracz, który przed chwilą mnie ściągnął. Zemsta jest moja.
Hit.
Zmiana stron i druga runda.
Trzymam róg. Kontakt! Minus? Kurwa, ucho. W budynku jest. Idź, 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 idź. Będziesz miał spra- z lewej, z lewej na, z lewej na rogu. Hit.
Nasi trzymają kible, dlatego postanowiłem pójść na środek.
Tutaj w tym budyneczku masz. Tutaj jak te graffiti jest. Po prawej.
Niedługo po tym dostałem i poszedłem przez krzaki w stronę kibli, bo nasi mieli tam problem. Problem wyeliminowany, mogę zmienić pozycję. Tym razem pójdę na prawo.
Chwilę po tym był koniec rundy, zatem zmieniamy stronę i lecimy z ostatnią rundą.
Rok! Wymiana, ładnie. Minus.
Tutaj raczej więcej nic nie zdziałam, dlatego spróbuję pójść przez krzaki.
Minus. Minus.
Zaszedłem na tyle daleko, że mogę im zrobić plecy od ich respa.
Hit! A kurde. Niedługo.
Nie miałem specjalnie po tym jakichś ciekawych akcji, zatem zakończymy dzisiejszy materiał tutaj. Gra z G B B R-em jak zawsze okazała się wielką frajdą i mam nadzieję, że oglądając moje zmagania bawiliście się przynajmniej w połowie tak dobrze jak ja. Jeśli materiał wam się podobał, to zostawcie like i komentarz, choćby dla zasięgu. Pomoże mi to dotrzeć do większej rzeszy widzów. Jeśli chcielibyście mnie bardziej wspomóc, to zachęcam do postawienia mi wirtualnej kawy na Buy Coffee lub dłuższego wsparcia na YouTube. Za każdą formę pomocy serdecznie dziękuję. A póki co, dzięki za uwagę i do następnego.